Pani Marszałek, Panie Rzeczniku, Szanowni Państwo. Jestem lekarzem przez czterdzieści pięć lat i widziałam wiele rzeczy i wiem wiele o życiu ludzkim. Dziecko jest człowiekiem od poczęcia, a aborcja jest zabiciem dziecka i zabiciem człowieka. A zatem przyczyną naszej tragedii, naszych dzieci i kłopotów i samobójstw jest niestety głęboka dezintegracja wewnętrzna tych dzieci. Jest problem rozpadu rodziny, jest problem również ideologizacji dzieci. Dzieci potrzebują naprawdę, potrzebują prawidłowej opieki, potrzebują miłości, o której tu nikt nie mówi, albo niewielu, przepraszam, nasza strona mówi. I gdyby nie, gdyby nie Prawo i Sprawiedliwość, to tutaj mówilibyśmy już tylko o samobójstwach dzieci z L G B T. Ale to L G B T właśnie jest przyczyną, że dzieci popełniają samobójstwo. Ta ideologia po prostu to jest tak głęboka dezintegracja, której mam przykłady. Ja mam pytanie do pana rzecznika, bo się nie zgadzam z panem Sośnierzem. Dziękuję za te interwencje, które pan podjął. Proszę o y, zmianę prawa w sądzie w kierunku dobra i upodmiotowienia dziecka, bo dzieci w konflikcie damsko-męskim, mężów i żon, ojców i matek są traktowani niestety przedmiotowo, a nie podmiotowo w sądzie.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Dziękuję.